Dziś testujemy mobilnego gamepada od iPegi. Dawno, dawno temu, kiedy po świecie chodziły jeszcze dinozaury, telefony służyły nam wyłącznie do komunikowania się. Od tamtych czasów jednak bardzo wiele się zmieniło. Dziś smartfony zastępują nam praktycznie każde urządzenie. Od budzika poprzez nawigację GPS aż do konsoli do gier. Aby jeszcze wygodniej korzystało nam się z tych wszystkich bajerów, na rynku zaczęły pojawiać się kolejne gadżety uzupełniające funkcjonalności telefonów. Jednym z takich gadżetów jest mobilny gamepad iPEGA PG-9025. W pudełku oprócz urządzenia znajdziemy również kabel USB, który będzie nam potrzebny do jego ładowania. Możemy również za jego pomocą podłączyć kontroler do komputera i używać go jako tradycyjnego pada. Jednak jego głównym przeznaczeniem jest współpraca ze smartfonami i tabletami. Łączy się z nimi przez Bluetooth. Telefon umieszczamy w specjalnym uchwycie, parujemy urządzenia i możemy rozpoczynać rozgrywkę. Kontroler jest kompatybilny zarówno z urządzeniami działającymi na Androidzie, jak i produktami Apple'a. Rozmieszczenie przycisków przywodzi nam nieco na myśl kontrolery Xboxa. Z tą jednak różnicą, że spusty znajdują się nieco niżej niż w kontrolerze Microsoftu. Ale jest to dobre rozwiązanie, bo pad prawie idealnie leży w dłoni i wygodnie się z niego korzysta. Oprócz standardowych przycisków i dwóch analogów znajdziemy również panel służący do kontrolowania głośności telefonu. iPEGA oferuje nam 4 różne tryby działania. Wybieramy je w zależności od tego, jakie wymagania względem kontrolera stawia nam producent danej gry. Może to być na przykład tryb klawiatury, urządzenia wskazującego, tradycyjnego gamepada lub kontrolera dedykowanego iPhone'om i iPadom. Na dzień dzisiejszy problematyczny może być fakt, że nie każda gra jest z nim kompatybilna. Mnogość trybów pracy również może być wadą, bo zanim znajdziemy ten odpowiedni dla konkretnej gry, minie spora ilość czasu. Jednak bez problemów możemy zagrać w takie tytuły jak Shadowgun, Dungeon Hunter, Temple Run, a nawet Angry Birds. Mimo znaczka Made in China całość wydaje się być dobrze wykonana i sprawia wrażenie trwałej. Według producenta bateria powinna wytrzymać około 20 godzin grania. W zupełności wystarczy nam więc na nudny wykład czy zebranie w pracy. Podsumowując, iPEGA PG-9025 to idealny gadżet dla każdego fana mobilnego gamingu. Zapewnia on nam wygodę, którą znamy z tradycyjnych konsol, jednak przy zachowaniu prawdziwej mobilności. Nie potrzebujemy telewizora, kanapy i tysiąca kabli, a jedynie tego małego kawałka plastiku. A to jest Future!